Hehehe, kupiłem to cudo za tysiaka i to pewnie jest cenne, pokażę może sąsiadowi to. Co to za cyce? Siema sąsiad. Co to za cyce? To jest cenne i to kupiłem za tysiaka, wow, teraz to postawię. Gotowe. Może tam, no dobra. Tutaj niebo spadnie. Siema sąsiad. Siema sąsiad. Czesław Makkoj poszukiwany za 10 tysięcy dolarów. O nie, muszę to schować. O nie, schować muszę to. A nie, nie bij, a oddawaj to Czesław, a nie, nie strzelaj, a uciekaj, masz to coś i uciekaj, proszę tylko nie bij mnie, haha, dał się nabrać na to coś. Nie, sąsiad do nogi albo zrobię z ciebie pierogi. Kurna, co to za chuligan puka w moje okno, jak to mój mały brat to mu przypierdzielę. Jesteś u wujka Mata, a nie ma tej pół baby, kurna, gdzie jest? Dziwne, że tutaj postawiłeś. Czesław Makkoj za 10 tysięcy lol. Ma być tam i kropka. Dlaczego masz szybki głos? Bo napiłem się gazu z paliwem z sokiem i dodałem soli i mam taki głos i gówno mnie obchodzi, że idę do lekarza. No i to by było na tyle dzieci, a teraz pożegnajcie się. Występowali Pat i Mata, to czym my mówimy to syntezator mowy Iwona i ta Iwona dodaje mi szybki głos, bye bye. Pat mów tak, żeby dzieci zrozumiały, ech dobra. Występowali Pat i Mat i to czym mówimy to syntezator mowy Iwona i ta Iwona dodaje głos mi i Matowi głos, bye bye. Odcinek będzie w środę, ponieważ dużo pracy w to stworzyłem.